Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek pomiędzy dwoma niemieckimi produktami, a konkretnie po lewej stronie mamy blisterek, po prawej małą puszkę kolekcjonera. Z tym, że tutaj jest jedna saszetka mniej, dlatego luźną dokładamy, żeby było porówno. Teraz oczywiście najpierw otworzymy sobie i zobaczymy, jaka karta limitowana i taki też będzie pojedynek. Jeżeli chodzi o małą puszkę, to zawsze jest taka sama, więc będzie Holandia z Wijnaldumem. A tutaj kogo mamy? Ramsey, czyli Walia. Walia kontra Holandia. Mała puszka. Tutaj jeszcze będzie oczywiście karta specjalna. I się okazuje, że jest również Holandia, czyli jest punkcik. Od razu już na wstępie. Więc tutaj fart. W tych saszetkach szukamy Walii, w tych saszetkach szukamy Holandii. I wygra ten produkt oczywiście, gdzie będzie więcej trafionych kart. Czyli tutaj mała puszka, a tutaj blisterek. Na zmianę będziemy otwierać. I teraz szukamy tutaj Walii. Portugalia, Polska, Francja, Szwecja, Finlandia, Szwajcaria, Macedonia i Finlandia. Czyli tutaj nie wpadło nic. Teraz szukamy Holandii. Dania, Francja, Hiszpania, Niemcy. No i teraz bazóweczki. Austria, Belgia, Polska i Włochy. Też nic nie wpadło. Napiszcie, moi kochani, w komentarzu, który produkt waszym zdaniem bardziej przypada wam do gustu. Czy blisterek, gdzie można trafić różne limitki, czy może mała puszka kolekcjonera, gdzie zawsze mamy pewność, że będzie Wijnaldum. Lecimy dalej. Teraz wracamy na lewą stronę i szukamy Walii. Austria, Belgia, Niemcy, Dania, Francja. I co mamy tutaj? Belgia, Belgia i Portugalia. Ronaldo.
Teraz Holandia. Oficjalne logo. Monachium. Tutaj mamy znowu Finlandię, ten sam zawodnik. Turcja. I kto jest na bazówce? Turcja, Niemcy, Dania i Anglia. Więc też nic nie wpadło. Po dwie saszetki nam jeszcze zostały z każdej strony. I tutaj jest Walia, no ale to się... A nie, tutaj się liczy. Tak jest, moi drodzy. Daniel James. Mamy 1-1. Anglia, Szwecja, Austria. I kto jest na bazówkach? Chorwacja, Czechy, Rosja i Polska. Czyli mamy wyrównanie. Szansa dla Holandii na ponowne wyjście na prowadzenie. Szwajcaria, Finlandia, Austria, Szwecja, Ukraina, Polska, Francja i stadion w Bukareszcie. Ostatnie saszetki. Dania, Anglia, Francja, Ukraina, Węgry, Belgia, Austria i Chorwacja. Czyli Walia kończy z jednym punkcikiem, z jedną kartą. A teraz szansa jeszcze dla Holandii, żeby wygrać. Dwa razy Portugalia i patrzcie, jest karta z Holandii. Wijnaldum, czyli ten zawodnik, który jest na limitce, również wpada. Niemcy, Chorwacja, Czechy, Finlandia i Rosja. Czyli zwycięstwo małej puszki kolekcjonera i Holandii. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. To wszystko dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!